Idziemy, nie? Byku na...
Co schować? To chowaj. To co, nie robić cięcia?
Co?
Nie robić cięcia?
No możesz na razie nagrywać, nie? Bo może ci coś odpierdzieli.
Czekaj, tędy.
No.
Widzisz tam jakieś jakby oczy się odbijały tam dalej? Widzisz?
No, jest coś, no.
Jakieś takie światełko dalej. Z tego lasku ten krzyk było słychać.
No, Paweł właśnie jeszcze dodatkowo słyszał tutaj taki krzyk dobiegający z tamtego lasu, tutaj nieopodal tego domu. Paweł, powiedz dokładnie, jak to mniej więcej brzmiało.
Ciężko to jednoznacznie stwierdzić, jak to brzmiało dokładnie, ale to było ani nieludzkie, ani niezwierzęce.
Kontynuować.
Kontynuuję. Było to przerażające w każdym bądź razie. Po tym krzyku naprawdę zaczęły się dziać jeszcze dziwniejsze rzeczy. Stojąc oparty o samochód, słup, który tutaj stoi na wjeździe do tej wsi, zaczął jakby przybierać dziwne formy.